Ho, ho, ho! Witam was serdecznie z kolejnego filmiku na moim kanale. Ja witam was z moją mamą.
Siemanko!
I my dziś będziemy dokładnie ustrajać no nasze... Jak to się nazywa?
No domek.
Wioskę Świętego Mikołaja. O.
Mama będzie budować co?
Sanie Świętego Mikołaja.
A Antoni?
Kominek.
I
Podzieliliśmy się jakby na dwie grupki.
tak. I zapraszamy.
Tak. I zapraszamy do oglądania.
To zaczynamy.
Mhm. Co? Jak się villagerzy dostali? Przecież mamy płotek. Który to? Bezimienny. Jak to się tu dostałeś? A ty? Jaki? Bogdan!
Na sanie wybraliśmy to miejsce tu.
Boże mama! Villagerowie nam się dostali jakimś cudem.
Tu ja nie wiem.
Dobra. I w jakim miejscu mógłby być mniej więcej ten kominek? Tu?
Gdzie chcesz? Kominek możesz zbudować gdzie chcesz. Ja na sanie znalazłam taki też projekt bardzo prosty. Troszeczkę go zmodyfikowałam. No mam nadzieję, że Wam się spodoba.
No tak, tak. No ja też. Ale ogólnie my będziemy robili z tego kilka odcinków, bo w jednym odcinku wszystkiego nie zrobimy na pewno. Kurczę. Ile to jest? Będą się mopki rozbić.
Potrzebuję schodów. <clears throat>
I ja teraz przede wszystkim buduję kominek. I kurczę, jeden poziom. Co mi się tak myli przy kiełbasi. I robimy tak. Taki wielki będzie.
Mam nadzieję, że to przypomina trochę sanie. Zaraz kończę. Jak powiedziałam, projekt bardzo prosty. Też, żeby było Wam łatwo rozbudować.
Podbuduję się na kratach. To znaczy...
Okej. I jeszcze dodamy. No właśnie,
Mam nadzieję, że to przypomina kominek.
piękny kominek. Dobra.
I nawet jest ogrodzenie, że nawet nie można wejść i się spalić.
No to chyba o to chodzi.
Oczywiście będę jeszcze robił to z jakichś ładniejszych materiałów, ale na razie może być z kobla.
Bo zbieramy cegłę tak naprawdę, żeby go później zrobić z cegły.
Mhm. Mama, może ja ci trochę pomogę?
Trzeba by było przyprowadzić konia. Jeszcze jednego.
Kurde, ludzie! Villagerzy.
O, bo tu już mam Rudolfa, jeden renifer.
Mogę ich zabić? Bo zajmują nam obydwa łóżka.
No, teoretycznie. Chodź, Rudolf.
Mogę?
<clears throat> Będziesz reniferem.
Mogę?
No możesz.
Dziękuję.
Tylko nie wiem dlaczego. Właśnie my mamy problem z villagerami. Nie wiemy, dlaczego oni się ciągle respią, chociaż łóżka jakby są dla nas przeznaczone, te dwa, nie?
Tak.
Dobra, Rudolf, chodź.
Stefaniu.
Będziesz reniferem. Idziesz? Rudolf? Chodź.
Kurde, ale Bogdan już jest długo rozwinięty.
O.
Wiesz?
Już jest jeden renifer. Teraz jeszcze jeden.
Sorry, Bogdan, że ci to robię.
Dobra, a ja idę po drugiego renifera. Przedszkole też będziemy niszczyć, bo to są gdzieś budynki.
Tak, tak! Bez sensu marnowanie wełny.
Tak, ale też budynki z samego początku, jak chociażby zoo, które teraz nam się totalnie nie podoba.
Mhm.
Z materiałów, które po prostu mieliśmy na samym początku. Teraz mamy w planach troszeczkę to wszystko inaczej zrobić.
Dobra.
Mama, co teraz mogę zrobić?
Jedziemy. Te krzesła, nie? Teraz jeszcze były w planach.
Tak, tak. Przy której choince? Przy tej?
No przy choince, no.
Tej?
Tak.
Tylko potrzebuję wagonik.
Chodź. Jak w ogóle miały na imię wszystkie te renifery? Bo był...
Mój diamentowy? Nie, mój miał te paczki. Bierzesz teraz mojego.
No to będzie Rudolf i... Złapiemy ci innego konia.
Ten mój to miał na imię Night.
No
No.
to chodź. Będziesz reniferem na święta, chodź.
Ale Night to trochę nieświąteczne imię.
No dlatego trzeba mu zmienić jakiś. Jak miały na imię te renifery świętego Mikołaja poza Rudolfem?
No nie wiem właśnie.
Nie wiesz?
No nie.
Czekaj, zaraz coś znajdziemy. Jakieś imię trzeba wybrać. Jakbyście widzowie nazwali?
No.
Bo był Rudolf, to na pewno.
No. Może Gieniek.
Kometa też był, z tego co pamiętam, w jakimś filmie. On chyba był najszybszy.
A może jeszcze Gienek?
Nie przypominam sobie, żeby święty Mikołaj miał Gienka. Wiesz?
On miał Gienka.
Tak, ciekawe gdzie.
Miał Gienia.
Ciekawe gdzie.
I mówi do niego Gieniorinio. O kurde, bo się rozbiją dach zaraz.
Dobra, chodź. Będzie Kometa. Będzie Rudolf i Kometa. Czyli ten ze świecącym nosem i ten najszybszy. O. Git.
Ale bez wagona i bez torów nie zrobię tych rzeczy.
No i tak. I tak, kochani, prezentują się nasze sanie. Co prawda renifery się trochę rozeszły, ale tak to wygląda. W bardzo prosty sposób mamy sobie takie o sanie Świętego Mikołaja. Chyba że zbuduję renifery z wełny. Może zbudować renifery z wełny. To by wtedy tak stały prosto.
Dobra, to zbuduj.
Czy zostawić żywe?
Zostaw żywe.
Dobra, konie są reniferami.
Najwyżej jeszcze poza odcinkiem albo w kolejnym odcinku to przemyślimy.
No, faktycznie.
Miał ogienka?
To nie. <laughs> Nie miał ogienka. Dobra. No to ja jakby już tutaj skończyłam sanie w tym momencie.
Kurczę, gdzie są tabliczki?
Pomóż sobie.
Miam, już mam.
Idę teraz zobaczyć, co zrobił Antoni.
Ja tu dopiero się rozkręcam.
Gdzie zrobiłeś ten kominek? A, tu. Okej. Ej, mam plan, żeby go trochę uświątecznić. Mogę?
Tak, pewnie.
Tylko nie wiem, jak to będzie wyglądać. Dobra, chodźcie widzowie ze mną, idziemy po towar. Bo my staramy się też trzymać całe nasze wyposażenie w głównym naszym domu, w głównej siedzibie i zazwyczaj to, co jest w pozostałych skrzynkach, jest po prostu rzeczami przydatnymi. No patrz, ziomka. Podczas budowania właśnie gdzieś.
Kurczę, bo zagrzewam się w tej czapie już.
Wojanti.
Guarantee.
I zróbmy teraz tak. To. Dobra, wracam już. Co ty tam tak szukasz za sprzęt? Drzwi tu ktoś otworzył. Od naszych krzeseł. A w ogóle nie wiem, czy Antoni pokazywał, ja tak zrobię przerywnik. Nasza mechaniczna farma
Silne.
trzciny cukrowej. Możemy sobie postać i zobaczycie to. A jeżeli chcecie z tego odcinek, co prawda już chyba kilka odcinków było, dlatego tego nie robiliśmy.
No bo już kilka youtuberów miało.
Odcinek o tej farmie automatycznej trzciny cukrowej, nie?
No, już kilka youtuberów miało. A więc my nie chcieliśmy być papugi.
Tak. Nie chcieliśmy właśnie tego powtarzać.
Ała!
Kot mi się zrespił właśnie? To czarny? To są święta, nie Halloween.
A czarny kot przynosi pecha.
Tak mówią. A ja w to nie wierzę.
Ja też.
To dobrze.
To jest zwykła bójda.
Mogłam wziąć tą mączkę kostną, która by szybciej poszła.
A trzcina nie rośnie z mączki kostnej.
O, właśnie dlatego ciebie potrzebuję, bo mama nie wie takich rzeczy. To tak tu postoję długo, długo.
Tak.
Mam pomysł.
Masz gdzieś lepki tłok albo zwykły tłok? Masz gdzieś lepki tłok albo zwykły tłok do sprzęgła?
Nie mam pojęcia. Może być, że mam gdzieś jakiś tłok.
Kurczę, już mi zimno w głowę.
O, tu dodam. Tu dodam. Tu dodam. O, ale jak tylko jakaś trzcina, widzicie, przekracza, to pcium i ucina. Fajnie. I wpada potem do lejków i jest w skrzyni.
Tak, tak.
I w ogóle mamy, zobacz, nasz ogród zaniedbany też. W ogóle nie.
Tak, ale ja nam mogę zrobić prezenty pod choinką?
Ogarnięty. Oczywiście, że tak.
Jakby?
Jakby, oczywiście.
Ja mam idealny blok.
Tak.
Z takiego.
Tak, a ja chciałam ozdobić troszeczkę ten kominek. I będziemy pomału w sumie kończyć ten dzisiejszy odcinek. Bardzo luźny odcinek.
No. Luźny odcinek. Gdzie są te tłoki?
Tu też czego świątecznie ogarnę.
Nie, nie ma. Nie zrobię krzeseł.
To zrobisz w następnym odcinku w takim razie.
Bo nie mamy lepkich tłoków, ani tłoków.
To zrobimy w następnym odcinku, bo dziś już zaraz będziemy kończyć.
Tylko ja jeszcze poszukam. Bo jeszcze może się gdzieś przepleciał. Tylko uszykuję nam teren. Mniej więcej w następnym odcinku będziemy kończyć te sprawy, bo też z tego rozrastania się wioski to będzie kilka odcinków.
Oczywiście. Dobra.
O, tak trochę świątecznie? Może być?
Tak. Pewnie. A ja tu robię nam prezenty.
A jak Antoni robi prezenty, to ja wam w tajemnicy coś pokażę. O, tu już mamy kolejny plan. Zupełnie za świąteczną wioską. Mamy mnóstwo planów po prostu w głowie, dlatego tak przeskakujemy wybiórczo z jednego miejsca na drugie. Ale jak widzicie, tu już się zaczyna dziać znowu coś. Tu też mamy mega plany odnośnie tej wyspy. Myślę też, że z tego będzie kilka odcinków. Część rzeczy będziemy oczywiście budować poza odcinkami, ze względu na to, że to trwa naprawdę długo, zwłaszcza zbieranie materiałów.
Mama, nie zrobię krzeseł.
To nic. To może w przyszłym, znaczy w następnym odcinku. A my się już dzisiaj co?
Nie! Poczekaj, bo ja jeszcze mogę przecież zrobić takie.
A, sorki. Tak, krzesełka, co by siedzieć i podziwiać choinkę. Ej.
Z twoim krzesłem coś się nie udaje.
No i fajnie. To zasiądźmy sobie.
I mamy prezenty pod choinką,
Super.
tylko że z tego wypada ten blok. No prawie.
Okej. <laughs>
Tylko że potrzebuję wpychnąć się po ten blok.
Proszę?
Potrzebuję wpychnąć się do podziemi po ten blok.
A, okej. Dobra.
Co ty tam kombinujesz?
Prezenty.
<laughs> Fajnie.
Ja bym chciał się jeszcze z wami pożegnać i widzimy się w kolejnym odcinku z Minecraft.
Dzięki za oglądanie.
Cześć. Puuu!